Yo, siemano, z tej strony Roblox Play i dzisiaj gramy w House Tycoon z moim kolegą Radkiem, przywitaj się. No i powinniście lepiej słyszeć, bo teraz gadamy na Discordzie i podam jakby link do Discorda w opisie. No, lecimy. Tutaj już wzięliśmy, ty jesteś niebieski, ja czerwony i ten. A, i jeszcze zapomniałem powiedzieć o zasubskrybowaniu łapki w górę pod tym filmem i zasubuj mój kanał, a no i będzie fajnie, będziesz się cieszył z filmów. Tak myślę. No. Dobra, tutaj już wzięliśmy za 0 cashu coś. Ty też wziąłeś? Wziąłeś. Ej. Byku jesteś? Halo. Odezwij się. Czemu się nie odzywasz? Dobra. Jak coś słyszycie, to sorry w tle. Znów mój kot mi lata. Zawsze. Ej, no czemu zawsze na odcinkach musi mi latać? No nie zawsze, tylko tak większość na filmach pewnie będzie latał, tak myślę. Czekaj, mam 525 hajsu. Tutaj mam jakieś build frame expeditor. Okej, to kupię. Co to robi? Nie wiem. To. 250, a czekaj, to nie dodaje tego? Nie, czekaj, nie wiem, co to daje. Dobra, odbiorę 500 hajsu. Kupuję dropper trzeci. Kupuję dropper trzeci i zaraz będę miał dropper piąty. <laughs> Czemu to jest... Ej, ludzie, widzicie? To jest trzeci i piąty dropper. Wytłumaczy mi ktoś, o co chodzi? Odezwij się, Radek, odzywaj się jak na filmie. Żeby ludzie wiedzieli, że jesteś ze mną. Czekaj, co tu jest jeszcze do kupienia? To jest do kupienia. Co? Okej. Chwila. Co to jest? Tutaj jest jakaś ściana, ściana, coś takiego, nie wiem. Ciekawe, co tu będzie na środku, bo tutaj na środku na razie nic nie ma, więc... Aha, jesteś AFK, okej. Nie wiem czemu, ale dobra, czekamy na Radka. Co?
Lol. Ej, to ładnie już powstaje. Zobacz, zobacz, jak u mnie jest wybudowane już tu. O tu.
No,
Jaka ładna ściana. Ej, chodź może poszukać po mapie, nam się nabija hajs, a ten, a co to, ile to, co to jest za 750? Aha, widzę. Gdzie?
ja to
A, dobra. O, ale fajne! Dobra, wreszcie górę mamy. Chodź poszukać coś na mapie, zobaczymy, co tu jest. Coś tu jest, nie wiem, co to jest, ale tu się chyba...
jak będziesz miał
Auto? A, dobra. Jak coś, to sorry, ale czasami może ten słabo słychać, znaczy zacinać Radka, bo nie wiem czemu, zacina coś Discord i wiecie, dziwne. Dobra, tu są na razie domy, tu jest hotel, tam jest jakiś...
Mnie?
No, ciebie zacina.
Mnie.
Trochę, znaczy nie zacina, tylko na początku jak coś mówisz, to zacina już tym jedno słowo.
No tak, bo to zwykle odcinki są trzy. U mnie trzy, u ciebie też tak.
No tak. Ej, ty na razie na górze sam możesz kupywać, a ja nic nie mogę kupić. O Jezu, ale...
Zobacz, jak tam na końcu wygląda.
Czekaj, bo ja... No dobra, tylko muszę... Kupuję sobie jakieś rzeczy, bo na razie tutaj mogę... O Jezu, patrzę, to wszystko naraz.
Idę kupić auto.
Ej, a ja nic nie mogę kupić. 5000 cash. 75.
Blue,
Blue yep. Ej, blue yep. <laughs>
Ej, co on robi? On sam jeździ.
Dziwne. Czekaj. Co to jest? Like the game for update. Aha, dobra.
Ej, weź chodź tutaj na górę.
Chłopie, przyjdź tu, ale tu jest zawaliste te. Zobacz, jak teraz ładnie nasza produkcja wygląda klocków. Zobacz, jak ładnie pomarańczowo tu się zrobiło.
No, jak ty się...
Klocków, no. Dobra, ale no nie, no to są klocki. Dobra, dawaj, lecimy. A, tu są wreszcie moje rzeczy. 1000, 400.
Mamy jepa.
Zobacz, to...
Ej, mamy jepa.
Co?
Chodź tutaj zobaczyć jepa.
Zobacz, co ja mam. Zobacz, ja mam kata.
Wow.
Ej, widzicie to, widzowie, jak tu są te? Jak tu jest dużo tych moich do kupienia, a przed chwilą było nic. Dobra, idziemy kupywać.
Ej, czemu to jest DJ Cat?
DJ Cat, nie wiem.
Bo ja napisałem.
<clears throat> Mój kotek miauczy. Nie wiem, chyba muszę mu dać po odcinku jeść.
Ej, może zostaw kota.
<laughs>
Zobacz, jak Zbudowane.
Czekaj chwilę. Czekaj, już idę. Gdzie ty jesteś? No, dawaj. <laughs> Breakdance auto robi, ludzie. <laughs> No. Breakdance. Odsuń się, to jest moje. No wywalaj stąd. O, jadę. Ludzie, jedziemy. No, 80 na godzinę najwięcej.
Teraz już nie, jak chcemy. Kurde, co pilnuję
Ty. Ej, pod shiftem chyba się nie da driftować, szkoda, ale da się fajnie skręcać. Czekajcie, ludzie. No nie, nie umiem wjechać tam. Może mój kot...
Zrobiłem to. Co?
Mój... Słyszysz moje... Ej, słyszysz mojego kota? Lecę, dobra, ostatnie kółko i lecimy rozbudowywać naszą bazę. Dawaj, spróbujemy wyskoczyć. Niu.
Ja bym...
Co jest? Jaki fikołek? <laughs> Dobra, walić. Patrz, moje też robi breakdance, tylko że tak wolno. Pa, moje jeszcze rusza tymi kołami.
Chodź.
No.
Ej, Paweł, to chodź tutaj.
Cały czas coś mi za Robuxy wyskakuje, co?
Patrz. Cyk, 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 cyk.
Jo, co jest? Ej, to będzie jakiś domek powstawał chyba.
Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk.
Aha, XD, ile ty masz hajsu, powiedz mi.
Miałem 8 koła. 8 koła miałem.
To ty tyle tak dużo pokupywałeś tego?
O, patrz!
Co?
Ej, mamy rapera. A nie, Reapera mamy.
Wiesz, ile już nagrywamy filmik?
Ej, chodź zobacz.
Ty, bo jest problem, bo my nie możemy na dół zejść. No bez kitu. Boże, mój kot mi miauczy, chyba chce jeść.
Ale po co?
Ale musimy...
Ej, dobrze!
Jak ty to zrobiłeś? Ej, jak coś, sorry za mojego kota, bo on jakby tutaj chyba chce, żebym go ogłaskał, nie? My sobie stoimy na selu, jelo. Czekamy, aż coś nam się nabije. Boże, kocie, spokojnie, spokojnie. Pogłaszczę cię, tak. Nie musisz głaskać. Nie, znaczy nie musisz miauczeć. Czemu zawsze ty miauczysz, jak na odcinku jesteś? Powiedz mi.
Ej, no chodź zobacz tutaj, bo mamy Reapera jakiegoś, no, do odebrania, tylko kotka, wiesz, to.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja już odebrałem go.
Masz?
No, do DJ Cat.
Czemu to nie Ale to.
Co to? Gdzie?
Patrz, bo ja kupiłem tutaj ten.
Ano? O! Ale to jest fajne. Ty, bez kitu to jest zawaliste.
Czekajcie. Za 750, za 400. Patrz, mamy akwarium! Akwarium w domu. No to fajnie, takie wielkie. Fajne.
Ej, musisz najpierw kliknąć
Ty, zobacz, co ja kupiłem.
w jednej karcie. Ej, musisz sobie kliknąć na karcie.
Ej, dawaj oglądamy telewizję, dawaj oglądamy telewizję. Dawaj, siadaj koło mnie.
Czemu chcesz oglądać czarny ekran?
Nie wiem, nie da się tego włączyć. Ty! Zbugowałem się! <laughs> Nie, weź, weź. Czekaj, czekaj, ja muszę reset charakter wziąć.
Ja już nie mogę tutaj.
<clears throat> Co?
Ej, my mamy klucze do
Co ja? Zobacz, co ja kupiłem! Chodź na dwór!
No wiem, właśnie tam są lepsze auta.
Czekaj, ja muszę sprawdzić, ile to jedzie na godzinę, nie?
Fajnie, to ja ten.
Ile to jedzie na godzinę? O Jezu, o Jezu! Tym się da driftować? Tym się nie da... Ej, tym się nie da kontrolować! Jeszcze do tego wypadłem poza mapę.
Ej, czemu nie można wejść do domu? A, dobra, można.
Oj, ludzie. O, dobra, teraz jakoś się fajnie driftuje to auto, nie? Dobra. Szkoda, ej, Baskitu, szkoda, że tu się nie da driftować. Tak bez żartów, ale szkoda. No nie da się. Tylko trochę się da, ale to tak mało.
A jakie ja auto.
Ludzie, jak będzie, może jak będzie następny odcinek z Tycoona, nie wiem, kiedy będzie Tycoon, znów, to nagram zapisany Tycoon, taki jak jakiś długi, żeby, wiecie.
Dawid, chodź wyjść na chwilę.
Czekaj, bo ja muszę iść na dół.
Bo ja kupiłem jakieś inne auto.
O, dobra, weszłem. O, 8000 mi się nabiła, ci 1000.
Ej, gdzie ty sobie... Ej, gdzie ty... No wiem, że... Bo ja odebrałam. Ej, gdzie ty masz auto swoje?
Nie wiem. Znów się zbugowałem, a Radek, tu nie można skakać w tym domu. Nie da się, naprawdę, nie można. Trzeba na drugie piętro, Radek, trzeba tu wykupić wszystko i na drugie piętro i elo. Mam 10 tysięcy, to ja sobie kupuję. Ej, Radek, chodź tu na chwilę.
Ej, nie mogę inne auto.
Chodź tu na chwilę.
Ej, a... No co?
<laughs> Miecza kupiłem. Ty też możesz kupić za 1500. Ty, pa, ja tu kupuję wszystko, nie? Zobacz, jak ozdobiłem ten dom.
I co teraz?
Dobra, nie bijmy się. Znaczy, dobra, możesz mi... Jezus Maria, co ten kot robi? Czekaj, możesz mnie zabić w ten czas, bo... No dawaj, zabij mnie. Dawaj, strzelasz. Nie bijesz? O kurde, zostaw mnie, zostaw mnie. O, patrzcie, tą nogę, widzicie tą twarz XD. Dziwnie to wygląda, ale dobra. Lecę na dół, bo... A jednak nie, bo mam dużo jeszcze hajsu. Czekaj, tu wszystko wykupiłem. No zostaw mnie, no. Daj mi kupywać rzeczy. Tylko żeby mi się znów nie zbugował. No weź! Nie bij mnie. Zobaczy...
Ej, chodź, bo tutaj są te keje.
Co?
No jakieś te, klucze. O.
Czekaj, co to jest?
Hotel i bank.
Hotel! Hotel Kej! Lecę do hotelu, byczku! Zajmuję hotel.
To jest bank.
Ty idź okraść bank, ja lecę do hotelu. Ja wiem, gdzie jest hotel. Widziałem, tam jest hotel, nie? Nie, tam jest shop. Ej, tu są w mieście, czekajcie. Da się oddalić? Nie.
Ile okraść
Dobra, lecę do hotelu. Zobaczymy, czy można do hotelu wejść. Czekajcie, bo tu jest takie wielkie miasto, że... Aha, ty se autem pojechał. Ej, weź mnie podsadź! Podsadź mnie do hotelu, bo ja zapomniałem auto wziąć. Znaczy...
O, wiem, gdzie jest hotel.
O, widzę, widzę, widzę hotel, widzę hotel. Ludzie, czy ten Kej będzie oszukany, czy to będzie prawdziwy do hotelu?
O, chłopie, ale teraz
Jak będzie prawdziwy...
Ej, ej, naprawdę jest jakiś na kej.
I to możesz wejść?
Coś jest na kej.
Czy ty jeszcze banku nie...
Coś jest na ten. Coś jest na keja, coś jest na...
Czekaj, idę. Dawaj, chodź, chodź ze mną. Dawaj, będziemy mieli hotel, a później do banku sobie. O, da się! Weszłem! Patrz, patrz na to, co tu jest. Patrz na to. Daj dla widzów przetestować. Daj dla widzów przetestować, ok? Co to robi? Nie wiem. Dobra, to. To jest tarcza, a pistolet? Można nim strzelać? Czekaj. Może... On strzela, ale cię nie bije. Nie wiem czemu. Dobra, fajny hotel, nie? <laughs> Boże, mój kot znów miauczy.
No weź nie ten, nie jeźdź.
Co?
To jest moje auto.
No wiem, ja go nie biorę. Ej, to teraz chodź do banku. Chodź, pokażemy dla widzów bank. Musimy go znaleźć najpierw.
Ja wiem, po tamtej drugiej stronie mam.
Weź, Radek, mi podwieź.
Czemu mój samochód Ej, bo mój samochód poleciał.
Poleciał w kosmos. <laughs>
No, on tam poleciał.
Dobra, to gdzie jest ten bank?
No, przed tobą, chłopie.
Przede mną? Czekaj, gdzie? Przecież to jest shop, nie bank.
No co, chłopie, no.
Ale to jest shop, nie bank.
To bank. Ej, no właśnie.
No właśnie, to jest shop, nie bank. <laughs>
Ej, chyba wiem, gdzie jest bank.
Nie wiem, trzeba go poszukać. Na odcinku, przeszkadzanie mi w odcinku. <laughs>
Dobra, wiem, gdzie jest bank.
Gdzie?
Chodź. Na środku tego miasta.
No a, widzę, jestem na środku właśnie. Dobra, jestem, widzę. Ej, dawaj ukradniemy bank. Mamy pistolet. Daj, okradujemy go. Wszyscy na ziemię, elo, padnij, padnij, padnij. Ja tu zawalam wam hajs. Czekaj, w ogóle da się tu zabrać? Nie da się. Dobra, zabieram wam wszystkie rzeczy tutaj za darmo.
Tylko...
Oddawać, dawać mi wszystko za darmo, albo was zabiję.
Ej, co mi się stało?
Co?
Co mi się stało?
Jak ty to zrobiłeś? Ej, ty to wziąłeś? LOL! <laughs> Weź mi teraz otwórz, bo nie mogę wejść. <laughs>
Ej, to na pewno zamówić, czekaj chwilę.
Jezu, kot. Ej, weź mi otwórz.
Czekaj, chcę zamówić, kurde, nie działa wszystko. Rozwalam to!
Dobra, ja też się z tobą rozwalę. Nie da się. Ej, ty masz ten miecz, bo ja... Dobra, dawaj, chodź, chodź, wychodź. Nie, no, a zresztą zabij mnie, zabij mnie. Dzięki. Dobra, jestem u siebie. Kupię to i to. Ej, Radek! Chodź, zobacz, jakie auta kupiłem. Dla ciebie i dla siebie, bo ty masz niebieskie, a ja mam szare. Znaczy, to są moje, ale możesz pożyczyć.
Ja tam swoje, ja też mam tam, a ja też mam tam.
Dobra, czekajcie, ile nam...
Nawet wcześniej kupiłem, a ja też.
Ej! Ej, Radek, nabiło ci się 12 tysięcy na dole.
No o.
Czekaj, bo tutaj jeszcze nie wiem, czy coś jest do kupienia. Na dole chyba nic. Trzeba iść na górę.
Jadę po swój samochód, bo mój samochód cały czas jedzie.
Ej, wiesz, że już kupuję któreś tam piętro?
Dobra, kupiłem dach. Ej, kupiłem sprężynkę, która daje nam speeda. Czekaj, czy coś tu jeszcze mam do kupienia? Ej, jak coś, to tutaj jest, ty masz tylko do kupienia na trzecim piętrze, więc chodź tu. No i kupuj to wszystko. Ej, jak myślisz?
O! Gravity Coil! Ej, kupiłem tutaj też sprężynkę, która daje nam grawitację.
O, dzięki. Dobra, czekaj, to ja idę do ciebie. Ej, tu na dole jeszcze coś masz do kupienia za 1000. Throw Party Manager. No, tam na dole, idź na dół. Ciekawe, co to robi. Ale fajne! Dobra, ludzie, speedem. Czy tu jeszcze coś? Ej, czy my skończyliśmy ten tycoon w tym momencie?
Ej, to jest za mało na odcinek.
Nie no, 20 minut nagrywamy. <laughs> No, 20 minut.
Tak?
Zresztą trochę mało, bo bym więcej nagrywał, ale patrzcie, tak się prezentuje nasz dom. Chodź tu, tutaj jeszcze... A nie, ty nie masz do kupienia tutaj. Czekaj. Zobaczymy, może wokół domu coś jest, ale chyba nie. Chyba to wszystko, więc dobra, dziwne. Ale skończyliśmy ten tycoon.
Dla mnie trochę mało się zarabia.
Co?
Tutaj trochę mało się zarabia.
No wiem. Dobra, chodź się pożegnajmy na fotelu. Jakim fotelu? Na kanapie. Dawaj, chodź na kanapę i się pożegnamy. Więc widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapę w górę i suba. No i siema.
No.